Uch. Świt dobry i to dosłownie, bo jest nieco po 6 rano, ptaszki jeszcze śpiewają. Dzisiaj zaczynamy bardzo wcześnie, zaczynamy bardzo intensywnie, mianowicie ruszamy do Yosemite National Park. Myślałam, że taki equipment już mi się w Stanach nie przyda, bo jest bardzo ciepło, ale niestety warunki w Yosemite dzisiaj no jednak nie wróżą bardzo dobrej pogody, dlatego musimy przygotować się na deszcz, śnieg. Ale mam nadzieję, że pokażemy Wam super miejsca z fajnych ścieżek, bo to jest na pewno przepiękny park narodowy i na pewno będzie bardzo wesoło. Także już wsiadamy do auta, jedziemy po dziewczyny i ruszamy w drogę. Okay, first stop. Are you girls ready?
Yay!
Let's get in the car. We have Mexico and Poland so far. Let's do it! And we got our, mamy ostatni stop.
I think it's better, right?
Yeah.
Yeah.
Brazil on the board.
Brazil!
Yeah.
<laughs>
Girls, are we ready?
Coachella. Coachella. Oh, yeah.
So dziewczyny, how are we feeling here?
Good!
Halfway done almost. Przepięknie tutaj jest. Wygląda trochę jak w Toskanii. Julia, jak się czujesz?
Bardzo dobrze się czuję.
Bezpiecznie?
Bezpiecznie.
Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Mamy super kierowcę.
O, dziękuję. Tak długo dziewczyny, jak się nie będziecie biły na tylnym siedzeniu, jak dzieci, to będzie super. Najważniejsze, we have like very good team here. We have Brazilian vibe and Mexican vibe. The girls are very cheerful.
Brazil!
Yeah, so we are having nice conversations here. So I think our trip will be successful, right? Że Yosemite nadchodzimy. Jesteśmy już w parku. Girls, do you see it? Are you excited for the snow?
Yay!
Yeah. Yeah. <gasps> Jaka mgła! Droga też była specyficzna. Na pewno nas troszeczkę potrzęsło. Więc musimy się tutaj bardzo skupić. Jest na pewno pięknie, ale nie wiem, czy jesteśmy na to przygotowane. Zobaczymy, jak nam się uda, ale na pewno park jest cudowny. To będzie fajne doświadczenie. Jest przepięknie.
I zatrzymałyśmy się właśnie na chwilkę i mamy tutaj snowflakes! No, snowflakes! Jesteśmy 187 mil od San Francisco, teraz już nie ma odwrotu, zostajemy w śniegu. Mamy kolejną mroczną stację. Jest niczym w pamiętnikach wampirów. Piękna, piękna mgła. Niestety nie widzimy za dużo, ale to na pewno ma swój urok. Dziewczyny nie mogą się napatrzeć na naszą wielką mgłę, gdzie nas tak dorwało. I miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Faces of Half Dome. I jest to dosyć znane miejsce, okazuje się, które w przeszłości i przez po prostu, tak jak mówię tutaj, tysiące lat inspirowało ludzi do tworzenia różnego rodzaju historii, sztuki i opowieści. No i nie dziwię się, że tutaj ludzie właśnie przychodzili studiować, odkrywać i medytować, bo na pewno jest tutaj dosyć specyficznie mrocznie i nastrojowo. I z racji tego, że jest zima, nawet w Kalifornii jest zima i nie wszystkie trasy są tutaj otwarte, a w zasadzie są otwarte tylko dwie. Dlatego właśnie jeździmy autkiem po parku i co po chwilę zatrzymujemy się na jakichś pięknych widokach. I właśnie dotarłyśmy do naszego głównego celu, jak na teraz, i to jest Tunnel View. I znowu jest przecudownie.
Troszkę się tutaj pogubiłyśmy. Nie możemy zdecydować, gdzie iść i co tak naprawdę zobaczyć, przez to, że no, droga nam niestety tego nie umożliwia, ale postanowiliśmy się tutaj zatrzymać i przynajmniej zobaczyć, co mamy dookoła, bo widoków mamy.
I just left.
They of course understand. Mamy mnóstwo pięknych widoków. Chodźcie zobaczyć.
I wodospad.
Modelek i pięknych miejsc tutaj nie brakuje. Never ending story. Takie Yosemite małe. Wpadłyśmy na kolejną grupę au pair z okolicy.
Hello.
Too many au pairs, too many au pairs everywhere. Wow, family picture. Okay, the Polish warm up right now. We're gonna teach you the Polish dance. So we all can warm up.
A, Polish dance.
So it's like.
Pojechał na wojnę, został się jej.
Who's gonna do it faster? Woo! Let's go, team! Hip hip, hooray! My jesteśmy już po naszej rozgrzewce, po naszym polka dance. I teraz lecimy gubić się dalej. <laughs> Ah, we are finally here.
We are so happy to be here. It's so beautiful.
<laughs> Tak, jesteśmy wreszcie, dotarłyśmy. Pierwszy nasz tutaj właściwie taki dłuższy hike. Tak.
Whatever she says, right. <laughs> I agree with Obrigada.
Obrigada. <laughs> Ej, Natalia, jak ci się podoba?
Podoba mi się bardzo. Pięknie jest tutaj.
A jak widoki? A jak powietrze?
Cudowne. Świeże powietrze.
Jest fajna zima.
Zima, no.
Ostatnia w tym roku. Got this! Picture time! Woo!
I zachodzi słońce, więc musimy się pomalutku stąd zabierać i uciekać. Więc na dzisiaj już będziemy kończyć nasze hajki, nasze zwiedzanie w parku. Jesteśmy przemarznięte, więc lecimy zatankować auto, bo czeka nas kolejna podróż do naszego namiotu, bo dzisiaj zostajemy w naszym luksusowym Airbnb namiotowym. Także czekają nas małe zakupy żywieniowe i mam nadzieję ciepły wypoczynek w naszych namiotach. I tadam, jesteśmy w naszym nowym domu z pięknym widokiem. I zobaczymy, o, mamy takie roślinki. <laughs> Everybody excited. We are ready, let's go. Zobaczmy, co tam w środku.
Fajnie.
Oh my God. Zaczynamy dobrze. Mamy światło.
Ale uroczo.
A teraz kto bierze jakie łóżko? Będzie wojna. Do we have enough space?
Damy radę.
No. <laughs> We go home. I'm staying here. Nasze Airbnb wspaniałe już ogarnięte. Teraz czas ruszyć na miasto i zdobyć jakąś żywność, bo wygląda na to, że może być tutaj z tym ciężko. Skończyło się taką kolacją. Zakupy w sklepie, zamulanie w łóżku. No restaurants tonight, no fancy at all. We are adventurous here.
But I have money.
<laughs> Oszczędność przede wszystkim. Więc dzisiaj trochę nas sytuacja zaskoczyła, jako że była zmiana czasu już tutaj w Polsce <laughs> dopiero za 3 tygodnie, więc żadna z nas o tym za bardzo nie pamiętała, a skróciło nam to sen o godzinę. Mimo tego 6 rano się nie udała, jest 7 rano. No i tak idziemy na ostatni hiking, zanim wyruszymy do domu. Nie chcemy jeszcze o tym myśleć. Jeszcze ostatnie sekundy w naszym pięknym namiocie. Na pewno było tam wygodnie, było ogrzewanie, więc nie było najgorzej. Na pewno to jest fajna przygoda i fajne doświadczenie, no na jedną noc.
Okazało się, że zapomniałyśmy naszego autka z góry. Dziewczyny już jedzą śniadanie, a ja maszeruję pod górkę, żeby odnaleźć moje utracone autko. Bo wczoraj wieczorem, kiedy wróciłyśmy z zakupów, było tak ciemno, nie było już nigdzie miejsca na parkingu i musiałyśmy maszerować na ten dodatkowy. I w ciemności nie zdawałam chyba sobie sprawy, jak to jest wysoko, ale przynajmniej kto zobaczy taki piękny wschód słońca? Kto? No ja, proszę bardzo. Tam za nami słońce. Słońce już walczy za górami, a ja walczę dalej z górką.
I'm gonna keep the line. I'm gonna keep like how we was. It was so hard.
Breakfast time.
But we survived. We were brave.
Dzień drugi. Where are we going now? Where are we going?
Waterfall!
Oh, so excited.
Waterfall!
Wow, yeah, tak, jedziemy dzisiaj na wodospad. Musimy zahaczyć to, co najważniejsze przed powrotem do domu. Nie odpuścimy. I podjęłyśmy wspaniałą decyzję, bo dzisiaj wreszcie napotkało nas słońce, więc na pewno będzie o wiele przyjemniej, będzie cieplej. Musimy tylko znaleźć odpowiednią drogę, żeby się znowu nie zgubić.
Keep right onto CA.
O, Julia, chyba nam się nie uda dzisiaj tak wcześnie wrócić do domu, bo co po chwilę się zatrzymujemy w jakichś fajnych miejscach tutaj w parku, znajdujemy jakieś fajne miejsca w naszej drodze. I teraz właśnie udajemy się do kapliczki, zobaczyć, jak jest w środku. I mamy już to, jest nasz wodospad. To nie jest największy wodospad, który mogłyśmy sobie tutaj dzisiaj by zażyczyć, ale z racji, że nie mamy tak dużo czasu, zobaczymy go tylko od podnóża. Pamiętam, kiedy byłam na moim Travel Month 3 lata temu w Kalifornii, no to w sumie nasz cały trip polegał na hajku na szczyt wodospadu. Zjedliśmy do góry lunch i mieliśmy piękne widoki. Zawsze możemy do Yosemite jeszcze wrócić i na pewno z wielką przyjemnością zrobimy to latem, kiedy będzie można rozłożyć sobie namiot pod gołym niebem, bo i tak jest bardzo relaksująco i super spędza się Dzień Kobiet w takim otoczeniu z dziewczynami i z matką naturą. Czego chcieć tutaj więcej.
My już niestety na ten weekend żegnamy się z Yosemite. Na pewno chętnie jeszcze bym tutaj wróciła. To jest zupełnie inne oblicze Kalifornii, gdzie w moim miasteczku jest teraz bardzo ciepło, a tutaj, jak widzimy, jeszcze śnieg, zupełnie inne oblicze matki natury. Na pewno jeżeli zamierzacie się wybrać do Yosemite, to musicie pamiętać o tym, aby zadzwonić na ich infolinię i dowiedzieć się, jakie panują warunki i jakie są ich wymagania, bo przed naszym tripem moi host rodzice pomogli mi dowiedzieć się, jakie teraz są otwarte trasy, jaką drogę wybrać i w co musimy się zabezpieczyć, bo tym razem potrzebne były nam łańcuchy na opony w razie trudnych warunków pogodowych. Na pewno warto też z dużym wyprzedzeniem znaleźć sobie nocleg, bo często w sezonie jednak trzeba spać dosyć daleko od parku. W parku ciężko jest znaleźć cokolwiek. Nam udało się znaleźć nasz wspaniały i przytulny namiot, który był bardzo tani. Zapłaciłyśmy chyba 62 dolary za noc, także naprawdę miałyśmy wielkiego farta. Takich rzeczy trzeba dopilnować też na pewno z większym wyprzedzeniem. Warto sprawdzić dobrą pogodę, bo nie chcemy przyjechać tutaj w deszczu, w zimnie, tak jak było to w naszym wypadku wczoraj. Aczkolwiek taka aura też miała swój urok. Dużo czasu spędziłyśmy w sumie w aucie, ale no widoki i tak były niesamowite, więc na pewno też nam się to bardzo podobało. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania co do Yosemite, to odsyłam Was do siebie na mój prywatny Instagram. Chętnie podzielę się każdą informacją i na pewno polecam Wam Yosemite z całego serca. Jest tu przewspaniale i czuć moc matki natury. Bardzo orzeźwiający weekend.